Ja nie wiem, co ty, chłopaku, robisz, ale no, mój ziom bardzo dobrze cię zapowiedział, więc postanowiłeś do nas wpaść i też tutaj trochę porzucać.
Tak, trochę poskaczemy na skakance. Chciałbym wziąć dzisiaj rekord w zębach, ile wyci... Wy...
Dzisiaj rekord chcesz robić u nas.
Tak, tak, rekord, tak, tak.
Ale swój rekord?
No swój rekord, tak.
Swój.
Swój rekord.
Proszę Państwa, ja, Rafał Jaroszewski to jest człowiek, którego y, absolutnie chyba nikomu nie trzeba przedstawiać.
Chodź, przejdziemy tutaj.
Facet, który doszedł do półfinału Mam Talent. Miałem przyjemność skomentować twój występ w odcinku na żywo.
Tak.
Podbijasz internet nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Zachwyca się tobą Elon Musk. Y, piszą o tobie wszystkie portale zagraniczne i mówią, co ty jesz na śniadanie, że ty jesteś w stanie utrzymać w zębach kilkadziesiąt kilogramów.
Ja myślę, że to jest chyba genetyka, bo ja tak naprawdę to ja nie trzymam diety, jem wszystko, na co, na co, co mi się chce, tak? Także nie wiem, no.
A powiedz, na ile ma wpływ genetyka, na ile twoja ciężka praca i trening?
Myślę, że genetyka to jest bardzo dużo, tak? Bo tam dziadek mój był bardzo silny, mój ojciec świętej pamięci był bardzo silny, także ja myślę, że tutaj główną rolę odgrywa genetyka, tak?
Mhm.
Mhm.
A to jedzenie i no oczywiście prowadzenie się w życiu, tak? Bo cały czas trenuję, cały czas jestem w ruchu, uprawiam sporty siłowe i myślę, że to jest takim, takim prawdziwym tym.
Wszyscy zadają sobie jedno pytanie y, o stan twojego uzębienia, bo tak,
Czy, czy to jest naturalny uśmiech?
Nie, no naturalne, wszystkie zęby są moje i nie mam nic, wszystkie moje zęby są, tak?
masz jakieś plomby, czy ci już wszystkie powypadały?
Tak.
Bo ty jesteś w stanie w paszczy utrzymać ile?
No dzisiaj zobaczymy właśnie, no chciałbym się, no osiemdziesiąt kilogramów chciałbym zobaczyć, czy, czy dam radę.
A ile byś chciał dzisiaj?
A jak, jak się trenuje coś takiego?
<laughs> No robi się podejścia od tam najmniejszych ciężarów, tak? Ja zaczynałem od sztangi, później dokładałem ciężaru i, i cały czas dokładam ten ciężar, tak?
A dotychczas ile już w tych zębach udało ci się unieść?
No siedemdziesiąt kilogramów, dzisiaj chciałbym wziąć osiemdziesiąt kilogramów, tak.
Dzisiaj osiemdziesiąt. A czy kiedykolwiek na jakimś treningu ci się to...
No nie, nie, dzisiaj będzie pierwszy raz,
Nie. Dzisiaj...
Aha.
dlatego fajnie, że jest na żywo, wszyscy będą mogli zobaczyć.
Aha. Czyli to jest na, na, na żywo pierwsza próba
Tak jest, tak
Czyli my
twoja.
jest.
teraz, gadając z tobą, cię trochę dekoncentrujemy. Chciałbyś już to zrobić, tak?
Nie, no tak, możemy zrobić, spróbować.
<laughs>
Chcesz zacząć już pierwszy,
No
Tak, ja, tak, tak.
pierwszy ten?
dobra, no to, zrób, no to
No
Na razie rozgrzewkę
jedziemy.
dobrze, no to
zrobimy, na razie zrobimy roz, rozgrzewkę.
Rozgrzewka.
rozgrzewka.
Mogę ci jakoś pomóc?
Na razie nie, na razie rozgrzewkę zrobimy na sześćdziesiąt kilo,
Na, na razie nic nie mów.
Dobra.
a później ten.
Nie mów do mnie teraz.
Tak, tak. Rozgrzeweczka. sześćdziesiąt kilogramów.
Panie Damianie, proszę pomóc wrzucić tutaj dziesiątki.
Ojej. Czekaj. <laughs> Tutaj taka prezentacja, wiesz.
Ta sześćdziesiątka łatwo ci poszła.
Okay.
<laughs>
Dobra, Łuka, okej. All right, ladies and gentlemen, are you ready?
Czekajcie, bo zaraz coś czuję, że Damian uniesie to w zębach.
osiemdziesiąt kilogramów, Rafał!
Tak jest, tak jest. <laughs>
Jedziesz, mordo! No.
Może brawa, czy nie? Czy cisza?
On to zrobi!
Bo no brawo!
To jest najmocniejszy człowiek w gębie, jakiego tylko widzimy.
To się stało na naszych oczach. Historia się właśnie teraz pisze, proszę państwa.
Teraz, teraz poskaczę na sztango skakance.
Czekaj, co, co my teraz robimy? To jest ta sztangostar skakanka.
Tak.
Z czego są te linki, że one są takie wytrzymałe?
Uważaj, uważaj, uważaj. Uważaj, ile, ile ona waży?
dwadzieścia pięć kilogramów.
dwadzieścia pięć kilogramów.
Tylko, a tam z tyłu pamiętaj, że masz krzesła.
Dobrze, pamiętam.
Ech, nie ucz ojca dzieci robić, słuchaj tutaj, wiesz. <laughs> I... Hop, hop, jak pasikonik, jak sarenka.
Damian, dołącz się. <laughs> Brawo!
Wreszcie, brawo, brawo! I najważniejsze, że lampy całe, bo nie było to tanie, słuchaj.
A czy potrzebujesz wody? Potrzebujesz wody jakiegoś wachlarza?
Nie, nie. Panie Damianie, proszę sprawdzić, czy to jest stalowy pręt.
Panie Rafale, a...
Nie aluminiowy, co nie?
Nie, no jest to...
To był mój współprowadzący Damian Michałowski. Zapamiętam go naprawdę dobrze.
Ła, a se siniaki narobiłem na moim czworogłowym. Co ty teraz będziesz robił?
W zębach chcę wygiąć pręt.
Co ty chcesz robić?
Co?
Wygiąć go w zębach, pręt, szesnastka.
Jak w zębach?
Zaraz zobaczycie.
Jezu!
Ja... Jest.
Proszę państwa. I...
Ależ ty masz zgryz.
No.
Wielkie brawa. Ty, zobacz, on zawiązał...
Dziękujemy.
Jak ty sobie krawat wiążesz? <laughs> Też zębami?
Słuchaj, które z dotychczasowych wyzwań było dla ciebie najtrudniejsze? To pierwsze czy to? Ten pręt?
Yy, myślę, że pierwsze.
Ja, przepraszam, to masz rodzinę, prawda?
Pierwsze, okej.
Mam rodzinę.
No i co, jak oni patrzą i mówią, ty, bo dzieci masz, nie?
Tak, chciałbym pozdrowić swojego synka Wiktorka. Cześć, Wiktorek.
Osiem lat masz, synek.
A czy twój synek też będzie to robił?
Tak, tak, tak. No zobaczymy, no.
Ale chciałbyś, czy chcesz go uchronić jednak przed tym?
Ale ty...
Zobaczymy, ja co będzie chciał, będzie trenował. Nie wiem, nie mam na to chyba na razie wpływu jeszcze.
Ale to poczekaj, twoja, nie wiem, mama twojego syna mówi, nie wiem, zobacz, gdzie, gdzie jest ojciec, a gryzie pręt w garażu.
Jasne. A co teraz ojciec będzie robił?
Teraz chciałbym powbijać gwoździe gołą ręką.
Mhm.
Ale takie rzeczy już były w śniadaniówce.
Tak, tylko że, że ja nie jestem czarodziejem, tylko wypracowałem to, jestem siłaczem, także nie
A jak?
Ale nic sobie w dłoń nie zrobisz.
będę tu czarował. Nie, nic nie zrobię, proszę się nie martwić.
Nie, nie, nie dzwonimy do Marzeny ani do Tomka.
Nie, nie, nie.
<laughs> I do pana Ząbka.
Ja nie chcę na to patrzeć.
Jezus Maria. Boż, brawo!
Wbił czy nie wbił? Bo ja nie widzę.
No wbił!
Wbił?
Aha, to jeszcze drugi.
O Jezu. Jezu.
Ten jeszcze chyba głębiej. Brawo!
Panie Damianie, zaraz będę wbijał tą ręką.
Cała? Ale co ty robisz?
Bijam teraz dopiero.
Co?
Tak.
Aha, to nie było wbi... Ty nie jesteś człowiekiem. Mam też pa... Ręka cała. Mam parę gwoździ do wbicia w domu.
Ręka cała.
Ojej.
Ty, ale jaka, jaka to jest oszczędność na młotku, nie?
<laughs> Rafał!
Tak.
Ale to są prawdziwe gwoździe, zobacz.
Nie no, prawdziwe, no. Prawdziwa deska sosnowa, prawdziwe gwoździe.
No dobra, a teraz jakiś kolejny pomysł?
Yy, kolejny pomysł?
Słuchaj, ale jakie ty masz w ogóle marzenie?
Co byś chciał?
Jakie, bo jesteś takim strongmanem, w takim, wiesz, co mi się podoba, w takim starym, fajnym stylu. Tak jak kiedyś było u nas też chyba w T V N-ie, strongmani, nie?
Ktoś tam, wiecie, włosami ciągnął tira.
Tak.
Przerzucali po prostu te koła, te opony.
Teraz jakieś pióra sobie wsadzają, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo co, a tutaj przychodzi taki siłacz i wiesz, no.
<laughs> No nic, chciałbym być zdrowy całe życie, to jest najważniejsze.
A...
Reszta, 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 reszta,
Nie no, świetnie, jesteś na dobrej drodze.
O, nie wierzę!
reszta sama przyjdzie, tak?
Ale powiedz mi, czy ty, ty badasz się czy pod kątem przepuklin i takich rzeczy, jak tam twoje kręgi w kręgosłupie?
Tak, badam się cały czas, jestem zdrowy, tak. Wszystko jestem zdrowy, tak, wszystko jest okej.
Wszystko jest okej?
Tak?
Niesamowite. No człowiek po prostu.
Ja cię kręcę.
Czy jeszcze jakieś kolejne wyzwanie, czy, czy,
Dobrze.
Nie, już wszystko, chyba starczy,
czy już wszystko? Wystarczy,
Chyba
czy jeszcze nie wiem.
tak.
wystarczy. A czy nie?
Może jeszcze unieś
Chyba, chyba że całe studio mam
A, a czy jesteś w
Damiana.
podnieść, nie wiem.
Unieś Damiana.
stanie...
Nie, no ja.
Chodź. Stań tu, ja na ciebie skoczę. Jesteś gotowy?
Dobra, to tak podniosę ciebie już.
O Jezus.
Dobra. A, mo a może mogę cię poprosić? Poczekaj, kochany. Poczekaj, chodź, zaprowadź go do kuchni.
A do, zaprowadź mnie do kuchni?
Bo my mamy kuchnię teraz.
Dobra, no.
Tak, zaprowadź. Jeszcze Damian tak nie szedł.
Dobra, no.
O! Tak jeszcze nie szedłem.
Chodź, chodź za mną, ja cię poprowadzę.
Lawa!
Wielkie brawa!
To jeden. A jestem już po śniadaniu.
Poczekaj. Orzeł wylądował.
O, tyle Marcin,
Brawo.
Dobra, dziękuję, no.
Dziękujemy ci. Czy,
ależ ty jesteś
Dziękuję.
ty, czy, czy
wspaniały.
Dziękuję.
zgłodniałeś?
Nie, nie, dziękuję.
Nie?
A co ty jesz?
Okej.
Wszystko jem, wszystko jem. Naprawdę nie mam żadnej diety.
A dużo?
Dużo jem, dużo jem.
A zjadłbyś naszego kucharza też? Czy nie?
<laughs>
Nie ja, poproszę. Bardzo ci dziękujemy.
Bardzo ci dziękujemy.
Wielkie brawa dla naszego najsilniejszego człowieka w tej części wszechświata.
Dziękuję.
Ja cię kręcę.
Naprawdę robi to ogromne wrażenie.
Cześć, tu Dorota
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.